Cześć, tu gabazielara i dzisiaj wykonamy sobie ocet wrotyczowy do cery trądzikowej. Wrotycz w pełni kwitnienia, więc teraz jest najlepszy moment, by nastawić z niego ziołowy ocet. Nie będę się tutaj rozwodzić nad działaniem wewnętrznym wrotyczu, które zresztą jest bardzo skuteczne, aczkolwiek szykanowane przez wielu. Dzisiaj skupimy się na działaniu zewnętrznym. Ocet wrotyczowy sprawdzi się przy wielu dolegliwościach skórnych, m.in. przy atopowym zapaleniu skóry, przy trądziku, ponieważ redukuje stany zapalne. Pomocny będzie również przy łupieżu. Na internecie możecie znaleźć wiele przepisów na ocet wrotyczowy, który polega na zalaniu kwiatów wrotyczu octem jabłkowym. Przypominam, że to nie jest ocet, to jest macerat i on nie wydobędzie tyle, co produkcja octu od początku. Najpierw bierzemy sobie duży szklany słoik i porządnie go wyparzamy. A w międzyczasie, jak nam się gotuje woda, możemy sobie kwiaty wrotyczu trochę rozdrobnić nożem. A w wyparzonym słoju umieszczamy sobie nasz rozdrobiony wrotycz, tak gdzieś do 1/3 wysokości. A jak będzie więcej, to nic się nie stanie, po prostu będzie on wtedy intensywniejszy. Następnie taki wrotycz sobie zalewamy wodą z cukrem. Zasada jest taka, że na każde 250 ml wody idzie jedna łyżka cukru białego. Ocet zalany, zalewamy go mniej więcej do tej wysokości. Zostawiamy tutaj przestrzeń na to, żeby on sobie pracował, ponieważ będzie nam jeszcze podczas fermentacji buzował, żeby nam nie wykipiał ze słoika. Ja swoje octy zawsze wzbogacam w połówkę albo w ćwiartkę jabłka, tak żeby mieć pewność, że tam będą te bakterie odpowiedzialne za fermentację, ponieważ nie zawsze u każdego w powietrzu w mieszkaniu one występują. Zaraz to wymieszam. To, żeby właśnie mieć pewność, że one tam będą, to dodajemy sobie jabłko, koniecznie ze skórką. Taki ocet przykrywamy sobie ściereczką, żeby nam się muszki owocówki nie zalęgły, ale żeby była wymiana gazowa. Odstawiamy tak na 4 do 6 tygodni. Na początku musimy codziennie przemieszać, żeby nam tutaj góra nie spleśniała, tylko żeby nam ładnie fermentowała całość. I po tych 6 tygodniach sobie przecedzamy i na twarz używamy po prostu jako tonik. Jeśli będzie dla Was za silne działanie, to możecie sobie na przykład rozcieńczyć z wodą. Tutaj Wam pokażę na przykładzie mojego octu wrotyczowo-miętowo-jabłkowego. On się właśnie tak zrobił mętny, a na powierzchni robią się takie bąbelki, to znaczy, że pracuje. Czasem może Wam się wytworzyć taka biała błonka, to się nie przejmujcie, to jest matka octowa, możecie sobie to zostawić do kolejnego nastawu. A jeśli chcielibyście nabyć jakieś produkty ziołowe, szczególnie takie mazidełko wrotyczowe, zapraszam do mnie pisać wiadomości prywatnie, to na pewno Wam odpowiem na każdą.